Hej, Kap, mała przysługa.
Mushrooms do not understand favors.
No więc, przysługa to wtedy, gdy komuś pomagasz, bez powodu.
Ah, like the generous log who gives so much and asks so little. This I understand.
Świetnie, bądź pniem. Możesz wesprzeć Jilly?
The king rallies behind no one.
Nie masz tronu, nie masz poddanych, więc...
Oh, you are proposing a trade.
Tak?
I accept. I will rally behind Jilly, and you will become my first subject.
A, dobra.
Now be gone from my sight, foul peasant!
Zadowala to waszą królewskość?
Yes, quite. I said be gone!
Preczuję.